Cześć wszystkim, od razu przejdziemy do konkretów. Dzisiaj będzie omówienie wymiany, omówienie wymiany sprzęgiełka alternatora. Taka przyjemność w dwa zero D C I kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych. Sama część to jest sto pięćdziesiąt, ale z uwagi, że trzeba ściągać zderzak, jest to trzysta pięćdziesiąt złotych. Sprzęgło, tak jak powiedziałem, czy tam sprzęgiełko, zwał jak zwał, sto pięćdziesiąt, razem wychodzi trzysta pięćdziesiąt. No nie mam dokładnie jakby jak, jak to pokazać, ale tak, tu mamy pasek, no i nie chcemy raczej, żeby ten pasek dostał. No jak rozmawiałem z mechanikiem, e, sprzęgiełko, które jest już na wykończeniu, przy uruchomieniu silnika daje świst. E, no i jeśli te, ten świst się nam pojawia, warto właśnie wymienić takie sprzęgło, czy tam sprzęgiełko, z uwagi, żeby nie pociągnęło za sobą dodatkowych kosztów. No bo jak to się zużyje, to później pójdzie pasek, a ja a pasek nie chcemy, żeby strzelił. Tutaj informacje ściągnięte też od mechanika, ponieważ jak zawoziłem, to rozmawiałem z nim. Wspominał również, że w dwulitrowym dieslu dwa zero D C I taki koszt to jest trzysta pięćdziesiąt, ale w półtora litrowych czy jeden przecinek dziewięć litra dieslach jest to koszt mniejszy z uwagi, że nie trzeba ściągać zderzaka. No i ogólnie tak to wygląda. Jak będzie okazja, to w podsumowaniu po przebiegu pięciu tysięcy kilometrów zrobię podsumowanie, jakie były wydatki. I na, w tym odcinku byłoby to na tyle. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek się przydał i że pomoże Wam to w diagnozowaniu przyszłych usterek, jak i wycenieniu kosztów napraw. Także z mojej strony byłoby to wszystko. No i cóż, dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Możecie zostawić suba, dzwoneczek, komentarz. Mile widziany.